Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
10 stycznia 2024, 13:56 jest dzięki technologii i polityce mającej na celu zmniejszenie emisji dwutlenek węgla do środowiska. Samochody przeszły z gaźnika na wtrysk paliwa. Chociaż dla wielu miłośników samochodów silniki gaźnikowe generują większą moc, wtryskiwacze są znacznie bardziej oszczędne i dlatego generują mniejsze zużycie paliwa. Wtryskiwacze są kluczowymi elementami układu spalania i pracy silnika samochodu. Jeśli jeden z nich ulegnie awarii, samochód może nie odpalić, więc wymagana jest pewna konserwacja. Ale jak często czyścić te wtryskiwacze? W tym artykule wyjaśnimy tę wątpliwość. Częstotliwość czyszczenia wtryskiwaczy. Czyszczenie wtryskiwaczy paliwa w samochodzie jest ważną częścią regularnej konserwacji pojazdu. Wtryskiwacze paliwa odgrywają kluczową rolę w dostarczaniu odpowiedniej ilości paliwa do silnika i z czasem mogą zostać zatkane przez brud, zanieczyszczenia i osady węglowe. Częstotliwość czyszczenia wtryskiwaczy zależy od kilku czynników, w tym wieku pojazdu, rodzaju używanego paliwa i warunków jazdy. Zasadniczo zaleca się czyszczenie wtryskiwaczy paliwa co około 30 tysięcy mil. Niektóre pojazdy mogą jednak wymagać częstszego czyszczenia, zwłaszcza jeśli są eksploatowane w ruchu przerywanym lub w trudnych warunkach. Ważne jest, aby zwracać uwagę na oznaki, które mogą wskazywać, że wtryskiwacze paliwa wymagają czyszczenia. Objawy te obejmują nierówną pracę na biegu jałowym, zmniejszone przyspieszenie, wahania silnika i zmniejszoną oszczędność paliwa. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, być może nadszedł czas, aby sprawdzić i wyczyścić wtryskiwacze paliwa. Istnieje kilka metod czyszczenia wtryskiwaczy paliwa, w tym stosowanie dodatków do paliwa, profesjonalne usługi czyszczenia i zestawy do samodzielnego czyszczenia. Dodatki do czyszczenia wtryskiwaczy paliwa są przeznaczone do usuwania osadów i poprawy wydajności wtryskiwaczy po dodaniu do zbiornika paliwa. Oprócz regularnego czyszczenia wtryskiwaczy, ważne jest stosowanie wysokiej jakości paliwa i przestrzeganie odpowiedniego harmonogramu konserwacji pojazdu. Obejmuje to regularną wymianę filtra paliwa i stosowanie paliwa zalecanego dla danego pojazdu. Techniki czyszczenia wtryskiwaczy samochodowych. Dodatki do paliwa. Dodatki te są przeznaczone do usuwania osadów z wtryskiwaczy i poprawy ich wydajności. Aby użyć dodatku do paliwa, Wystarczy wlać zalecaną ilość do zbiornika paliwa pojazdu przed napełnieniem go benzyną. Profesjonalne usługi czyszczenia. Wiele warsztatów samochodowych i centrów serwisowych oferuje tę usługę, która obejmuje użycie specjalistycznego sprzętu do czyszczenia wtryskiwaczy paliwa. Podczas tego procesu technik wyjmie wtryskiwacze z silnika i użyje profesjonalnego roztworu czyszczącego do usunięcia uporczywych osadów. Metoda ta zapewnia dokładniejsze czyszczenie i jest zalecana w przypadku mocno zatkanych wtryskiwaczy. Zestawy do samodzielnego czyszczenia. Zestawy te zazwyczaj zawierają roztwór czyszczący i zestaw instrukcji użytkowania. Proces czyszczenia polega zazwyczaj na podłączeniu zestawu czyszczącego do szyny paliwowej lub układu paliwowego i przepuszczeniu roztworu czyszczącego przez wtryskiwacze. Czyszczenie ultradźwiękowe. Proces ten polega na umieszczeniu wtryskiwaczy paliwa w myjce ultradźwiękowej, w której fale dźwiękowe o wysokiej częstotliwości tworzą pęcherzyki kawitacyjne w roztworze czyszczącym. Pęcherzyki te pomagają usunąć osady z wtryskiwaczy, zapewniając dokładne czyszczenie. Regularna konserwacja. Oprócz regularnego czyszczenia, ważne jest przestrzeganie harmonogramu regularnej konserwacji pojazdu. Obejmuje to wymianę filtra paliwa w zalecanych odstępach czasu, stosowanie wysokiej jakości paliwa i zapewnienie odpowiedniej konserwacji silnika. Możesz być zainteresowany.